Dzisiaj zagadka. Czego was nauczy instruktor strzelania, strzelectwa taktyczno-bojowego po weekendowym kursie albo po jakimś pięciodniowym kursie? Tylko pamiętajcie, odpowiadając na to pytanie, zastanówcie się. To tak jak e, bym sobie obejrzał ja, Zima, z panem X na przykład, film Apollo trzynaście i no, ewentualnie poczytał, e, przeczytał, poczytał jakieś, jakieś książki o lotach w kosmos e, i nagle bym wpadł na pomysł, oczywiście zrobiłbym instruktora, instruktora lotów w kosmos i nagle wpadłbym na pomysł, no to cóż, dawaj, robimy szkolenia z bycia kosmonautą. Będziemy szkolić przyszłych kosmonautów, yy, przygotowywać ich właśnie do lotów w kosmos. A co to? Przecież tyle filmów obejrzymy, obejrzeliśmy, tyle książek przeczytaliśmy. Yy, myślę, że dalibyśmy sobie radę. Czekam na, was, na wasze propozycje. Czego taki instruktor, e, który przeszedł taki kurs tygodniowy, czy nawet pięciodniowy, jest w stanie was nauczyć. Jestem bardzo ciekawy. Ja i pan X. Trzymajcie się. I nie dajcie się zaskoczyć nikomu. Nawet zimie. I panu X.